Dobry, dzień dobry kochani, nadszedł ten dzień, kiedy mogę powiedzieć, że osiągnąłem wolność finansową. Tak, na rok jestem wolny finansowo, mam uzbierane tyle oszczędności, że przez rok życia nie muszę w ogóle pracować i mam z czego żyć. Pomijając milion pytań, ile mam odłożone, no jako że dokumentuję moje życie, to stwierdziłem, że powiem wam, ile mam odłożone. Mam odłożone osiemnaście tysięcy polskich złotych, co dzieli, dzieląc na dwanaście miesięcy wychodzi, że tysiąc pięćset złotych miesięcznie ma mi wystarczyć do przeżycia. I myślę, że ta suma jak najbardziej mi wystarczy, ponieważ wszystko, co chciałem kupić, już tak naprawdę kupiłem. <laughs> Więc to tak naprawdę na inwestycje, na naukę, na rozwój i na rzeczy podstawowe. I teraz powiem wam, jak to zrobiłem. Nie powiem, że mi się udało, bo mi się to nie udało. Ja to zrobiłem ciężką pracą. Przez dziesięć miesięcy żyłem tutaj w Londynie mega skromnie. Jadłem na zmianę w sumie ryż, ziemniaki i makaron non stop, bo są mega tanie. Nie kupowałem piersi z kurczaka, tylko kupowałem sobie uda z kurczaka albo skrzydełka, bo są tańsze. Nie kupowałem słodyczy, nie kupowałem żadnych praktycznie ciuchów, kupiłem tylko dwie, trzy pary butów, bo mi się po kolei każde roz-, rozwalały, ale kupowałem je też w Primarku za dwanaście funtów, to jest około półtorej godziny pracy. No i mniej więcej tak to wyglądało. No i wiadomo, mocno nadgoniłem ostatnim miesiącem, a nawet prawie że dwoma miesiącami, ponieważ no pracowało się po szesnaście godzin, maksymalnie było dziewiętnaście godzin w pracy, także no w półtora miesiąca zarobiłem tyle, co normalnie bym zarabiał w cztery miesiące, więc to też dużo mi dało, aczkolwiek ciężka praca była motywowana czymś innym, po prostu doświadczeniem, chciałem doświadczyć ciężkiej pracy. Jeżeli powiedzmy jedyną motywacją miały być pieniądze, to raczej bym tego nie robił, bo po co? Także wszystko było po to, żebym przez rok czasu mógł teraz spełniać swoje marzenia i re-, realizować się, robić tylko to, co lubię, to, co kocham, to, co sprawia mi przyjemność i nic poza tym. I to będzie naprawdę niesamowity rok pod tym względem. I jako że tą wolność finansową już osiągnąłem w połowie grudnia, to zacząłem sobie zadawać pytanie, co zrobić z resztą pieniędzy, <laughs> którą zarobię do końca roku, jak będę tutaj pracując. A może by tak wydać wszystko na ciuchy? Yy, no. To znaczy tak, ale dopiero potem. Najpierw stworzyłem sobie świnki skarbonki. cztery tysiące na inwestycje. A następnie takie ułożyłem sobie świnki skarbonki, na których jeszcze planów, że tak powiem, nie uwzględniłem tych planów w mojej kwocie tysiąc pięćset złotych miesięcznie. Jest to trener personalny tysiąc czterysta złotych, skok spadochronowy osiemset pięćdziesiąt złotych, e, wycieczka rowerem przez Polskę do Tarnowa do Szczecina, ze Szczecina brzegiem morza do Gdańska tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych i kurs tańca towarzyskiego dwanaście stopni tysiąc dwieście złotych. Co dało mi sumę cztery tysiące siedemset złotych. I dopiero w momencie, kiedy miałem odłożone na inwestycje, mam odłożone na moje świnki skarbonki, na moje marzenia i na mój rozwój tak naprawdę, To w tym momencie kupiłem sobie ciuchy. <laughs> Także myślę, warto uczyć się oszczędzać. Ja polecam, ja się uczyłem od, trochę od Mirka Burnejko i od yy, Michała Szafrańskiego. To jest chyba mistrz oszczędzania. No zresztą jak jego nazwa i blog wskazuje, jak oszczędzać pieniądze kropka p l. Polecam serdecznie. Warto też dodać, że tu praktycznie przez dziesięć miesięcy cały czas się rozwijałem, cały czas czytałem, kupowałem nowe książki, kupowałem nowe szkolenia, kupowałem kryptowaluty, inwestowałem troszkę, też zainwestowałem w złoto pięć tysięcy bodajże w sierpniu, we, tak, w sierpniu. Także ogólnie jestem mega z siebie dumny, ponieważ no, potrafiłem oszczędzić sześćdziesiąt procent mojej wypłaty. Nie dziesięć, nie dwadzieścia, ale sześćdziesiąt procent mojej wypłaty potrafiłem oszczędzić. Naprawdę jestem takim typowym